I zostaje 40 tysięcy gwarantowane.
Wierzę w to, że ma rację.
Wierzę, że ma rację. To się nazywa mąż. Ale ja muszę, Kasiu, ci powiedzieć, że <clears throat> wygrałaś 1 000 000 złotych.
4 miliony. To już znaczna strata milionów.
Wygraliście w Milion 150 tysięcy złotych! Przemku, Piotrze, pieniądze wracają do was. Chodźcie do tamtych. Gratuluję, stary. Gratuluję, Piotruś. Gratuluję, kochany.
Tak, w góry, nad morze.
Góry.
No u nas jest to zwiedzać ostatecznie.
Co, przyjazdów cudzoziemców?
20 Tak, to i tak jest strzał, więc chyba.
Strzelamy?
Słuchajcie, nie, no może, może znowu jesteśmy świadkami historycznego momentu.
Ale ty mnie, Robert, podpuszczasz normalnie.
No to uwaga, skupmy się.
Krakowski Spleen.
Kurde, jak? Jak? Pieczka.
O Jezus, to mogą być dwie piosenki, to ja poproszę dalej, dzisiaj się już nie wygłupię.
Zaśpiewaj kawałek.
Agadu, du, du.
No to rób co chcesz.
No to Agadu.
Dobrze! Trójka. Noż ty kurde.
O, to nie, to mogą być trzy piosenki.
To mów.
Nie, ja już nie powiem.
A pozwalam ci wymienić.
Nie, dalej, dalej, proszę. Czas jak rzeka.
Tak. Czesław Niemen, czas jak rzeka. No to jedź szóstkę. Nie, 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 to się nie dzieje naprawdę. Proszę Państwa, przysięgam, że on nie czyta w moich myślach. Utwór siódmy.
Przewidzieć nasz stan pogody. Tak? Tak, stan pogody.
Oczywiście, że tak. No. Co tu się dzieje?
No najgorsze jest to, że są trzy tytuły, jak strzelę w zły, to się zabije po chwili, no.
Bał?
Wtedy to już by było koniec.
Już był nowy rekord, byłby.
Już byłby koniec, ale niestety.
Żebyś zrobił ten finał w 3 sekundy.
Oj, może jeszcze przyjdzie pora na to.
Słuchaj, ryzykujesz? Czy chcesz, czy chcesz 10 tysięcy?
Sam nie wiem, słuchaj. Zwróci mi się olimpiada. Przynajmniej.
Wygrałeś 46 500.
Dobra, ryzykuję.
Dychę. Uwaga, trójkę.
Plama na ścianie.
Jest! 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 Wygrał to 27 sekund zostało na zegarze. 3 sekundy. Tak się tworzy historia tego programu.
Postawiłeś na pokrzywy i zdobyłeś 49 punktów, ponieważ tyleż to osób dało taką samą odpowiedź, czym możemy się podeprzeć. Postawiłeś na laskę i też 39 osób stwierdziło, że chodzi o laskę. Co robi strażak? Pytanie nie jest zbyt skomplikowane, bo on gasi pożar. I 46 osób wpadło też na ten genialny pomysł, że to chodziło o pożar, co daje 134 punkty, inaczej ładny. Powiedziałeś, że to piękny. I 37 osób dało podobną odpowiedź, co spowodowało, że macie 171, co punktacją jest dość wysoką. Obiekt sportowy, powiedziałeś, że to stadion. I brawo, gratulacje, to chyba po raz drugi się stało z rzędu, że przy pierwszej rundzie zawodnicy wygrali. Zapraszamy, o jest nasz myśliwy. Grają, grają, larum grają.
Kategoria hasła to natura. 10 sekund, czas start.
Suwalski Park Krajobrazowy.
Niesamowite, wiesz? <laughs> Brawo!
Idealnie trafiłaś z tymi literami.
Super, bardzo się cieszę.
No to teraz trzeba zobaczyć, co tam wylosowałeś.
Dobra, to po kolei, po kolei, po kolei.
Tak, to jest.
Ja znam te różne miny, wiesz?
Aniu, no i jak myślisz, co jest w środku?
Uważam, że jest
Dobrze.
No i
10 tysięcy.
to jest mina na 10 tysięcy?
Nie no, żartowałem.
Myślę, że 30?
Żartowałem, co ty?
A ta mina?
No dobra, to jest 50? Poczekaj, poczekaj.
40?
80? A może 100?
Tak jest!
Brawo!
100 tysięcy złotych!
Super.
Aniu!
109 tysięcy!
Proszę bardzo!
L. Proszę bardzo, Robercie.
Generalicja.
Bardzo dobrze.
Nie zgaduję.
W takim razie przechodzimy do kolejnego wyrazu.
Nie.
Teraz zmierzymy się z wyrazem numer 5. Gruba książka. C. To pierwsza litera. E. Robercie.
Cegła.
Sprawdźmy. Bardzo dobrze. Gruba książka to cegła. Co z głównym hasłem?
Spróbuję zgadnąć.
Proszę bardzo.
Paragon.
Ale jak? Ale jak? Błagam, były tylko dwie litery. Skąd pomysł na to, żeby odgadnąć hasło główne?
Sam nie wiem, jakoś tak przyszło do głowy.
2970 zł.
Którego egipskiego władcy?
Chefrena. Pan numer 1.
Jakie imię nosił pisarz i krytyk literacki Herling Grudziński?
Gustaw. Pan numer 3.
Który zwrotnik przecina Meksyk? Raka czy Koziorożca?
Zwrotnik Raka.
I
Pan numer 2.
To jest pytanie numer 40. W którym paryskim lokalu w 1893 roku po raz pierwszy wykonano striptease?
Moulin Rouge.
No to teraz prędko doliczymy punkty za zachowane szanse i pan Wiesław będzie miał punktów 201, pan Damian 81 i pan Bogusław 343. A zatem zwycięzcą wielkiego finału został pan Bogusław. No a teraz jeszcze punkty zdobyte wcześniej w grze. Pan Wiesław miał 273, więc razem będzie miał 474. Panu Damianowi dopiszemy wcześniej zdobyte 151 punktów. Będzie ich razem 232. Pan Bogusław miał wcześniej punktów 323, co po dodaniu dzisiejszych daje wynik 666. Pan Bogusław Łojczyk zdobył obie główne nagrody dzisiaj. Właśnie podąża w państwa.